Witam, środa przy gołąbkach. Wypuściłem dzisiaj dwanaście? trzynaście sztuk. trzynaście sztuk wypuściłem. Yy, tam miałem chyba osiem albo dziewięć od Huberta, te co przywiozłem. I jeszcze miałem swoje do wypuszczenia. Puściłem jasne Budapeszty. O, tam taki żółty Budapeszt przy drzwiach od Huberta jest. Te co miał tam złapane, co wtedy byliśmy, co on mi dał. Tam u góry też mam trochę zamkniętych gołębi, tam berliny. Ale to jeszcze przyjdzie pora na te, żeby oblatywać. Na razie te wypuściliśmy. Przed chwilą przyjechałem, niech sobie chwilę pochodzą, później to zgonimy. A dół też otworzyłem, widzę dwa pocztowe, muszę je zaraz wyłapać. Na dole jest jeden, a drugi tam siedzi. Tutaj jest taki czarny, pocztowy, nie wiem jak one się tam nazywają. Tylko czekam, aż wskoczą do budy. O, tu jest jeden. A drugi się zerwał teraz. Poszedł, tam gdzieś poszedł, za drzewami. Nie złapała go kamera. O, ten Budapeszt jest żółty od Huberta, jak widać. Na drzwiach siedzi jeden od Huberta i są jasne też od Huberta. Wypuściłem tu dzisiaj wszystko. Na razie tych swoich nie wypuszczam. Tam chyba z osiem albo dziewięć sztuk zamkniętych. sześć berlinów, dwa jasne, weszwanka, dwa zamojskie, zaraz pokażę. Tych na razie jeszcze nie wypuszczałem, niech one se siedzą. Czekają na swoją kolej. A tak jest, tych gołębiaczków troszkę. Ze sto osiemdziesiąt może będzie. sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt. Ta murzynka jest do zlikwidowania. Wyjedzie jako pierwsza, a weszwanów napuszczałem. Tu jest jeden, tu drugi. W budzie gdzieś jeszcze chyba muszą być jakieś weszwany. To co to? A to mój winer tu las. Więc wszystko otworzyłem. W sobotę może pojedziemy na Nowy Dwór. Ale to jeszcze zobaczymy. A i zamojskie tu są, widzę też. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziesięć sztuk to jest. Ta weszwanka i ten jasny to jest do wyrzucenia, bo to łapane spod pustu dla sąsiada. Były. Ja je wywiozę. One tu nie będą latać. O, pocztowy siedzi. A, tu jest kolejny weszwan. Też wypuszczony.
Jest tych gołąbków trochę wypuszczone, to bosy pocztowe. Ten też jest mój. Niech chwilę posiedzą, mnie zgonię. Muszę w budzie posprzątać. Teraz mam do poniedziałku wolne. To na pewno posprzątamy coś. Pogoda sobie jest. Była mgła rano, siedziała tutaj u nas. Okej, czy te berliny będą latać? No, jestem ciekaw. Trochę nie ganiałem w tygodniu gołębi. Nie miałem czasu. Się do siedemnastej pracowało, to nie było kiedy tego poganiać, ale zaraz to rozgonimy. Dobra, daję pauzę, później coś dogram. Witam, jestem po krótkiej przerwie. W budzie nie ma nic, wszystko wygonione. Tu siedzą. No, jeszcze tutaj te jasne nie były sporo czasu ganiane, ale tu już czas, czas najwyższy. Tu siedzą te. Tam tylko jeden został. To mój jest jakiś, widzę. Też mógł być z dołu, ale nie wiem. Sza! O, jeden skoczył. Kurczybyk. A to się zerwał. Nie było kiedy panowie ganiać tego. Przyjeżdża to wieczór. Kiedy to poganiać? Trochę takich niedobitków jeszcze lata. Ale przyjdzie jaszcząb, to zaraz je rozgoni. Ale się rozerwało. O, tak to chodzi. Słabo niezgrane. Jasne, już chciał zjechać. Jakiś.
O, ale to... E, się też zgrają. Z tydzień czasu i będą dawać. O, tutaj są. Się narobiło. Co zjechało? O, ale bajzel. Sorry za gwizdy. Ale inaczej one nie pójdą. Kurczę, lata. O, kilka sztuk. No, tamte stado ładnie już pracuje. Ten dół taki nie jest zgrany trochę. Coś tam pracują. Słabo, ale idą. Takie mizerne dzisiaj te ganianie. Już chcą w dach zjeżdżać. Parę sztuk siadło. Tam obok. Kolejne tam do nich dosiadł. No, ale my to rozgonimy. Spokojnie. No, trochę źle robiłem, że tych jasnych od razu z tymi nie ganiałem. Ale to nic. Górą jeszcze chodzą bokiem. O, Budapeszt. Żółty. A uczą się latać razem. Co się nie nauczą? Dwa razy dziennie będą ganiane, to się nauczą. Roller. Dobra, pozdrawiamy. Jak coś się będzie działo, to jeszcze dogramy. Jeszcze później może coś tam nagram. Przyjadę może drugi raz. Jeszcze raz to spędzę.